Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim gościem jest Krzysztof Piątek, czarodziej, magik, zamienia w złoto wszystko, czego dotknie stopą, potwór i mordercza maszyna, której nikt nie powstrzyma. To tylko z włoskiej prasy po zaledwie meczu z Atalantą. Powiedz, czy ty to wszystko czytasz, czy to wszystko wyłapujesz? Jeśli tak, to czy to robi na tobie wrażenie, mile łechce, czy zupełnie po tobie spływa?
No wiadomo, że wszystkiego tego się nie da oglądać, ale coś tam wyłapuję. Dużo osób też mi wysyła te wiadomości, ale podchodzę do tego spokojnie, bo wiem, że tylko ciężka praca jest najważniejsza.
No ale tak mówisz, ale słuchaj, no to jest po prostu kosmos. Pamiętasz, bo to mówiłem o meczu z Atalantą, a była ta słynna okładka papież Polak. To zupełnie ciebie nie deprymuje, nie zwiększa presji?
Nie podchodzę do tego tak. Wiadomo, niektóre te okładki są przesadzone, no nie ma o czym gadać, ale ja jestem skupiony na pracy, wiem, że trening jest najważniejszy. A tą ciężką pracą dochodzę do takiego etapu, że gdzieś te bramki strzelam i jestem z tego najbardziej zadowolony, nie z tego, że jestem na okładkach gazet.
No musimy pogadać o tej bramce z Atalantą, zwłaszcza tej pierwszej. To był no look goal. Opowiedz, czy ty tak chciałeś, czy to był czysty przypadek? Ty pokazywałeś Rodriguezowi, że chcesz to podanie, tak? Tylko czy ty wiedziałeś później, co ty z tym robisz, stojąc tyłem do bramki?
Gdzieś jak robiłem ten ruch, w pierwszym momencie chciałem iść na długi, ale wiedziałem, że ta piłka spadnie na krótki, bo była za daleka odległość. No i bardziej sytuacyjnie uderzyłem tą piłkę, bo to nie było takie zamierzone. To była sytuacyjna piłka, uderzyłem idealnie i tylko się cieszyć.
Ale wiedziałeś, gdzie jest na przykład bramkarz?
Nie, ja nie widziałem praktycznie bramki, bramkarza też gdzieś tylko ją uderzyłem. Praktycznie głowę miałem w tą stronę, także nie widziałem nic, ale idealnie wyszło.
Czy to jest do powtórzenia? Bo widziałem tutaj na treningu, próbowałeś zagrać tak samo jeszcze raz.
Wydaje mi się, że ciężko do powtórzenia w taki sam sposób, ale podobną bramkę zawsze można strzelić.
Ta bramka nie tylko była no, niesamowita, wyglądała niesamowicie, ale była niesamowicie ważna dla Milanu, tak? No po prostu wręcz znalazłem w Corriere dello Sport, Piątek wymyślił gola, który jego zespołowi dał wiarę, a Atalantę wpędził w depresję. Przecież wasi rywale byli lepsi do tego momentu i nagle się wszystko posypało, tak jakbyś im odebrał nadzieję.
Wydaje mi się, że ta bramka była kluczowa w tym meczu, bo tak naprawdę Atalanta tą pierwszą połowę grała dużo lepiej od nas. Gdzieś my bardziej byliśmy w defensywie i mieliśmy może sytuację dwie w tej pierwszej połowie, żeby strzelić gola, ale nie mogliśmy zazębić tej gry i ta bramka zmieniła praktycznie obraz gry i pokazaliśmy ten Milan, jaki chcemy pokazywać cały czas. Ta druga połowa już była dużo lepsza w naszym wykonaniu i praktycznie lepsza niż ta pierwsza. Zasłużone zwycięstwo i tylko się cieszyć.
Powiedzieliście sobie w szatni, mamy ich w przerwie?
Wydaje mi się, że panował spokój i koncentracja na tym, żeby tą drugą połowę zagrać lepiej, bo każdy praktycznie sobie zdawał z tego sprawę, że ta pierwsza połowa nie była udana i w piłce jest tak, że się gra dwie połowy. W tej drugiej wyszliśmy, byliśmy skuteczniejsi, graliśmy lepiej i wygraliśmy ten mecz.
To był pierwszy gol Milanu strzelony ze stałego fragmentu gry po roku prawie, a twój chyba drugi gol strzelony głową we Włoszech, tak?
Tak, w lidze, bo w pucharze mam 3 bramki z głowy.
I niedawno trener Probierz, do którego już dotarła włoska prasa, no bo po prostu są ciekawi tej twojej fenomenalnej formy, powiedział im, wy jeszcze nie zobaczyliście prawdziwego Piątka, wy dopiero to, co najlepsze zobaczycie, między innymi jak on gra głową. Rzeczywiście tak jest, że ty dopiero im pokażesz, to znaczy, że jeszcze masz dużo możliwości, których nie pokazałeś póki co.
Wydaje mi się, że dużo w Polsce strzelałem bramek głową. Tutaj w lidze jest ich mniej, ale praktycznie o tym nie myślę. Ważne, że piłka wpada do siatki, nieważne czy lewą, czy prawą nogą, czy głową. Gdzieś tych sytuacji głową, jakby tak prześledzić ten sezon, to nie miałem za dużo i może to też z tego wynikać. Brakowało też szczęścia przy drugiej bramce z Parmą, co uderzyłem w słupek, tam minimalnie zabrakło. Będę się starał strzelać z każdej części ciała, ale najważniejsze, że jest ta skuteczność, bo to dla napastników jest najważniejsze.
A powiedz, czy jest jeszcze jakiś element, no bo właśnie strzelasz z różnych pozycji, nawet z takich niesamowitych, jak ten pierwszy gol z Atalantą. Czy jest jeszcze jakiś element, który sam czujesz, że musisz ulepszyć i robisz to na treningach, starasz się?
No na pewno w piłce trzeba cały czas polepszać swoje umiejętności, czy w brakach technicznych, czy fizycznych. Staram się poprawiać praktycznie każdy element, czy grę głową, czy strzały z lewej, prawej nogi, czy ustawienie tyłem do bramki, co jest ważne dla napastnika, czy utrzymanie się przy piłce. Staram się wszystko poprawiać, ale wiem, że idzie to w dobrym kierunku.
Powiedz, nie chcę, żeby to zabrzmiało jak z filmu Chłopaki nie płaczą, ale <laughs> dosłowny cytat, ale no ty masz niesamowicie silną psychikę, jak na piłkarza, który dopiero co przeszedł z Ekstraklasy. No raz, że nie poddajesz się tej presji tych kolejnych klubów wymienianych jeszcze kiedy grałeś w Genoi, teraz tych porównań do największych legend Milanu. Właśnie, nie wiem, czy widziałeś dzisiejszą La Gazzetta dello Sport, gdzie jest na rozkładówce Piątekstein, czyli jak Frankenstein, który ma elementy i Szewczenki, i Inzaghi, i Inzaghiego, i Van Bastena, wszystkich najlepszych strzelców Milanu. Skąd to się wzięło, że ty zaprzeczyłeś tym wszystkim stereotypom, że piłkarz z Ekstraklasy potrzebuje adaptacji, wejścia długiego w szatnię, porozumienia się z kolegami, z trenerem, zmienienia nawyków ekstraklasowych? U ciebie to wszystko okazało się niepotrzebne.
Tak jak gdzieś mówiłem wcześniej, wydaje mi się, że też już wyjechałem w takim momencie z Polski, że już byłem aż za bardzo gotowy. Mogłem wyjechać pół roku wcześniej, czy nawet ten rok.
Ale zostałem ten jeszcze rok w Polsce i myślę, że wyjechałem w odpowiednim momencie dla mnie. Byłem gotowy pod każdym względem fizycznym, psychicznym, technicznym. I to chyba był najważniejszy element w tym, że teraz mi jest łatwiej. Też wydaje mi się, że szatnie mnie bardzo dobrze przyjęły, czy w Genui, czy w Milanie. Atmosfera jest niesamowita, praktycznie rodzinna i każdy z każdym zawodnikiem mam bardzo dobry kontakt. A to jest też bardzo ważne, bo ta aklimatyzacja jest dużo łatwiejsza.
No właśnie, to też niesamowite, jak szybko zostałeś zaakceptowany w szatni Milanu. Czy jest taki piłkarz, z którym najszybciej złapałeś kontakt i porozumienie?
Ogólnie z wieloma zawodnikami mam dobry kontakt, ale najlepszy mam z chłopakami, którzy siedzimy razem przy stole, czyli Çalhanoğlu, Bakayoko, Paqueta, Kessie, Rodriguez i Borini. To jest taka ekipa, która siedzi razem przy stole na posiłkach i naprawdę tam mamy najlepszy kontakt, ale wszyscy są bardzo życzliwi i mili dla mnie.
No właśnie widzę, że z Bakayoko najlepszy macie taki kontakt też w mediach społecznościowych. On jako pierwszy twoją cieszynkę kopiował. To prawda, że mu puściłeś utwór Taco Hemingwaya Bakayoko? I co on na to?
Tak, gdzieś, no nie widział nigdy tego numeru, nawet nie wiedział, że taki istnieje, ale puściłem mu i kazał przesłać, bo będzie na pewno odsłuchiwał, podobał mu się i no i fajnie to przyjął.
A powiedz, bo też niesamowite jest, że ty bardzo szybko złapałeś porozumienie też na boisku z kolegami. Czytałem, chyba mówiłeś Tomkowi Włodarczykowi, że już prosiłeś zawodników o takie konkretne piłki, tak? Laxalta, Boriniego, żeby dokładnie tak ci podawali, tak? Wy to sobie ćwiczycie na treningach?
No mamy różne schematy, czy różne poruszanie się po boisku, ale wydaje mi się, że ten kontakt jest najważniejszy, bo jak się porozmawia przed meczem, gdzie się chce dostać piłkę, jak dla napastnika, to jest też bardzo ważne. Ale też śledziliśmy przed tym meczem z Napoli, jakie błędy popełniają obrońcy i trener nam to pokazywał, my tylko dobrze przyjęliśmy tą wiedzę, dogadaliśmy się, jak mamy sobie grać i wyszło idealnie.
Kibice AC Milanu, między innymi ci w Polsce, nie wiem, prosili mnie, żebym zapytał, czy śledzisz acmilan.com.pl. Świetny serwis taki fanów polskich.
Widziałem chyba tam raz zobaczyłem tą stronę, ale postaram się częściej, jak jest tak świetnie.
Naprawdę. No ale oczywiście fani teraz już bardzo często wrzucają takie dwa zdjęcia. Ty na plecach Paquety i Szewczenko na plecach Kaki. I to jest takie marzenie, żebyście powtórzyli to partnerstwo, to niesamowite porozumienie, tą kreatywność, jaką dawało to partnerstwo Milanowi Kaki i Szewczenki. Czy rzeczywiście masz jakieś porozumienie z Paquetą, czy się szukacie na boisku, on ciebie szuka, czy na treningach się jakoś rzeczywiście zgrywacie?
Wydaje mi się, że mamy bardzo dobry kontakt na boisku i poza boiskiem. Gdzieś wie, jak ma mi grać piłki, jakie lubię. Też pytam się, jakie on lubi dawać piłki, także ten kontakt jest bardzo dobry. Rozumiemy się na boisku, to jest najważniejsze. Chłopak ma niesamowite umiejętności techniczne i w punkt gra te piłki prostopadłe, czy nie tylko prostopadłe, także tylko mogę z tego korzystać. Na pewno będę się starał z nim cały czas rozmawiać, bo to jest najważniejsze.
Właśnie na to zwracają eksperci uwagę, że dzięki wam obu gra Milanu stała się bardziej kreatywna.
No jak tak jest, to mogę tylko powiedzieć tak. Wiadomo też, nie tylko my jesteśmy na boisku, jest nas 11. Cała drużyna pracuje dla zespołu i tak jak ja popracuję w obronie, pomogę chłopakom, także też współpracuję z nimi, żeby dostawać te dobre piłki. Mamy bardzo, bardzo młody zespół, bardzo kreatywny i bardzo dobry technicznie. Jest dobry moment, chcemy to kontynuować, bo chcemy zagrać w tej Lidze Mistrzów i jak najdalej dojść w Pucharze Włoch, bo jest szansa dojść do tego finału.
Złożyłem parę obietnic kibicom w Polsce, między innymi, ponieważ też widziałem tutaj, że przez cały dzień podglądając cię popijasz yerba mate. Skąd ten nawyk u ciebie? Czy to jeszcze z Ekstraklasy? Od Hiszpanów, południowców? Czy...
Bardziej sam wchłonąłem tą wiedzę, gdzieś zobaczyłem na internecie. Zacząłem czytać, porównywać, sprawdzać, testować nawet i teraz wiem, że jest to bardzo, bardzo fajny napój i zdrowy przede wszystkim.
I która to jest yerba mate? Bo jest podobno mnóstwo rodzajów.
Ja piję dwie rodzaje. Piję rodzaj czerwonej Rosamonte i Canarias żółtej, tej mocniejszej.
A powiedz dieta, no bo oczywiście jest tak mnóstwo porównań ciebie do Roberta Lewandowskiego, który jak wiadomo, no, wiele zawdzięcza swojej formę to, że tak długo unika kontuzji w specyficznej diecie. Czy ty też jesteś na jakiejś szczególnej diecie?
Raczej szczególnej nie mam diety, ale bardzo, bardzo staram się jeść zdrowo, posiłki robić zdrowo, ale jakiejś szczególnej tam diety nie mam. Robiłem badania, jak byłem młodszy, na nietolerancję, nie mam żadnych problemów z glutenem, czy z laktozą, czy z niczym, także też nie chcę tego robić, jak nie mam problemu.
Z glutenem? Mówiłeś wcześniej, że w Milanello kucharz już dokładnie wie, co ma dla ciebie przyrządzać i kiedy. Opowiedz nam trochę o Milanello. No to jest, widziałem, jak dzisiaj opowiadałeś Karolowi Linettemu, no to oczy mu się robiły olbrzymie, jak słuchał, jakie są warunki i możliwości w tej bazie Milanu.
No wydaje mi się, że to jest taki obiekt już z najwyższej półki światowej, jest praktycznie wszystko, co potrzeba dla profesjonalnego piłkarza. Mamy swoje pokoje w hotelu, mamy posiłki, obiad, śniadanie, kolację można zjeść. Są kucharze, którzy wiedzą, co każdy zawodnik je, przyrządzają specjalne dania.
Bodajże 7 boisk, 2 podgrzewane na zimę, jeden pod balonem. Jedno nawet takie małe boisko dla bramkarzy jest specjalne tylko do treningu bramkarskiego. Dwie siłownie, basen, odnowa biologiczna. Bardzo dużo tego jest.
Milan Lab jeszcze do tego.
Tak, te laboratorium też niesamowite, też badają nas, cały czas sprawdzają nasz organizm, także no półka niesamowicie wysoka.